Małe miasteczko na Sycylii, małe kino, właściwie nudne miasteczko i jedynie to kino e, no, pobudza całą społeczność, e, no bo seanse pewnie codziennie jest to jedynym jakby e, no, plusem takiej sycylijskiej miejscowości.
No, nie do końca, no bo właśnie ta miejscowość ma taki swój specyficzny klimat, który się wiąże z dzieciństwem i z tymi marzeniami, które są takie proste, związane właśnie z obrazem, z takimi łatwymi doznaniami, ale później należy je porzucić. Ale właśnie bardzo pięknie jest w tym filmie ukazane to, jakie przemiany przechodzi ta sycylijska wioska. Jak na początku jedynym autobusem jest taki niebieski, niebieski bus, który wywozi i wwozi ludzi, a później właśnie następują reklamy, billboardy, coraz więcej autobusów, a Cinema Paradiso trwa, ale niestety też niszczeje.
Zastanawiam się, co myślałaś podczas sceny, kiedy Alfredo na, na dworcu kolejowym mówił do Salvatore, żeby stąd uciekał, wyjeżdżał i nigdy nie wracał. I rzeczywiście tak było, Salvatore wrócił dopiero po jego śmierci po trzydziestu latach. Co mogła oznaczać ta scena? Nie chciał, żeby był przy nim, on był przecież stracił wzrok. To była jego miejscowość.
O co chodziło w tej scenie?
Bał się. Ja myślę, że to było przeciwieństwo historii Dedala i Ikara. Po prostu bał się, że chłopiec za szybko spadnie do tego morza, że zostanie na dnie, tutaj w tych właśnie idylicznych marzeniach dzieciństwa, ale nie, nie zajdzie nigdzie dalej. Bo odkrył w sobie Salvatore, odkrył w sobie fascynację do kina, ale mógł zostać tylko operatorem filmowym. Alfredo doskonale wiedział, że czeka go coś więcej, tylko musi go wypchnąć z tego gniazda. A jedynym sposobem na wypchnięcie go było wypchnięcie go na zawsze, bo wiedział, że jeżeli choć raz wróci, to te marzenia po prostu każą mu zostać tutaj, gdzie je zaczął.
Cinema Paradiso, where a young man shared his magic with the town he loved. Cinema Paradiso, the Academy Award-winning picture for Best Foreign Film, capturing the highest box office gross since My Life as a Dog. The film Siskel and Ebert gave two thumbs up, and Rolling Stone called magic, romantic, and fun. Cinema Paradiso, a celebration of youth, friendship, and the everlasting magic of the movies.
Czyli Alfredo wiedział coś, czego nie powiedział wprost młodemu Salvatore.
Myślę, że tak. Na tym polega rodzicielstwo i właśnie z tego rodzicielstwa doskonale on się wywiązał. Na niemówieniu tego, co prawdopodobnie się wydarzy, nawet jeżeli to wiemy, tylko na wskazywaniu pewnej ścieżki. Nie należy naciskać tej klamki, tylko raczej ją pokazać. I wydaje mi się, że właśnie to Alfredo próbował zrobić. Przewidział przyszłość w pewnym stopniu swojego, no w zasadzie syna, ale wiedział, że jedyną drogą, żeby przeszedł przez te drzwi, jest wygonienie go.
Zastanawiam się, czy jest jeszcze jakaś scena, która, nie wiem, mogła cię poruszyć. Bo dla mnie naprawdę scena końcowa, kiedy Salvatore już siedzi w sali kinowej, tak jak my, i ogląda ten film pośmiertny, który przygotował dla niego. To jest właśnie film zmontowany z wyciętych i ocenzurowanych scen, wyciętych przez no, księdza.
Mhm. Pośrednio, tak, zgadza się. <laughs>
Dość, dość wzruszająca scena. Zastanawiam się, czy jedyna, czy, czy, czy to też dla ciebie była scena, no, przy której można było sobie wyciągnąć chusteczkę.
No, na pewno, z tym, że ta scena była wzruszająca w taki oczywisty sposób, bo jakby o to chodziło. Ale faktycznie przesłaniem jakby tej, tego fragmentu było coś w rodzaju wszystko jest miłością, masz i idź dalej. A dla mnie właśnie bardzo poruszająca była bardzo prosta scena, kiedy ten lew, kamienny lew, którego pysk służył właśnie za wyjście strumienia światła, leżał tak w gruzie, całkowicie porzucony. A kiedyś w zasadzie sprawił, że ludzie przeżywali coś niesamowitego. To była dla mnie taka scena, no, doniosła.
Quando finirai, estate di merda? In un film saresti già finita. Dissolvenza e via, un bel temporale. Sarebbe bello, eh? Mischia.
Ma quando sono tornata oggi, non puoi immaginare cosa ho dovuto inventarmi per essere qui.
No właśnie, bo przecież kino w końcu umiera. Alfredo umiera, kino również zostaje zburzone, wysadzone w powietrze. To taki chyba los dość typowy wielu, wielu kin na całym świecie. Coś odchodzi, no tam podobno miał powstać parking.
Dokładnie, czyli nie zastąpili nawet starej kultury, która jest spokojna, nudna, zbyt małowymiarowa, czymś nowszym, tylko czymś bardzo pragmatycznym, parkingiem. Ale to akurat jest porażka Cinema Paradiso jako kina, bo mogłoby się to potoczyć zupełnie inaczej, ale po prostu w tych gruzach gdzieś tam spoczęły marzenia Salvatore i podejrzewam, że on sobie to uświadomił doskonale, kiedy obserwował tę scenę. To się wydawało być takim marnotrawstwem całkowitym, tak jakby razem z tymi gruzami tam spoczywały tych ludzi wszystkich marzenia, te przeżycia, które przecież im towarzyszyły w trakcie wszystkich seansów.
Się zastanawiam, bo jesteśmy w Słupsku, a co prawda w kinie Rejs, a jest tutaj u nas jeszcze kino Millennium, znaczy jest jeszcze jakby jeszcze budynkiem tylko.
Chyba w pamięci tylko.
Nie, jeszcze jest budynek. Sala została. Czy my również powinniśmy no, takie kino odłożyć, czy właściwie wyburzyć i zapomnieć? Czy to jest nieuchronne? Tak biorąc naukę z tego, z tego filmu Cinema Paradiso, gdzie pozbyto się jednego kina, czy my też powinniśmy no, nie rościć pretensji, że no, nie ma kino, jest hiper supermarket?
No jedno pytanie to jest, co powinniśmy zrobić, a drugie to jest, czy to jest nieuchronne. Do pewnego stopnia nieuchronne pewnie jest, ale jak powinniśmy się zachować, to jest inna sprawa. Bo wydaje mi się właśnie, że nie mamy szansy obronić kultury starej typu kino, tego typu kino, tylko samym buntem. Tylko to jest kwestia zmiany zainteresowań ludzi. Jeżeli takie zainteresowanie się pojawi, to kino przetrwa albo zostanie wybudowane nowe.
Marta, to tak podsumowując ten film, bo e, wielki film zasługuje na wielkie podsumowanie. I zastanawiam się, co możemy powiedzieć o tym filmie. No,
Dla mnie ocena filmu podlega jakby dwóm kryterium. Pierwsze, wrażenie, jakie na mnie wywarł, i drugie, taki jakby ponadczasowy przekaz. Dla mnie ten film ma ponadczasowy przekaz i wrażenie wywarł silne, czyli ogólnie jest wielkim filmem. Gdybyśmy to odnieśli do wspaniałego wykresu z Stowarzyszenia Umarłych Poetów, to byśmy się dowiedzieli, że ten film jest wielki.
do Stowarzyszenia Umarłych Poetów to za chwileczkę przejdziemy, ale oceniając ten film w skali tak jeden do pięciu, e, taka skala szkolna cztery i pół.
Dla mnie mocne cztery i pół. Mocne.
Dobra, dla mnie pięć, jednak jestem za włoskimi filmami, za włoskimi piosenkami i za włoskimi kobietami.
<laughs> Okej. I pizzą.
No i tak, i cappuccino. <laughs>